Siemalutki, jak tam wasze święta? Obchodziliście je w ogóle? A jeśli tak, to z kim? Jestem bardzo ciekawa. Piszcie w komentarzach, a ja wam opowiem, jak wyglądały moje dni od piątku do dziś. Dziś jest niedziela. dwudziestego szóstego grudnia, ostatni dzień świąt. Właśnie wróciłam z rodzinnego domu, ponieważ jutro niestety mam na ósmą do pracy. Chcę wam opowiedzieć, co się wydarzyło w, w dniu Wigilii, kiedy byłam w pracy. Słuchajcie, już serio byłam na skraju i chciałam się zwolnić. Ale też chcę opowiedzieć o pozytywnych rzeczach, pokazać moje prezenty, także zaczynajmy. Pierwszy dzień, pierwszy dzień świąt, jak w Wigilię, w piątek. Słuchajcie, musiałam iść do roboty na ósmą. I zależało mi, żeby tam iść, nie? Bo mimo, że bardzo nie chciałam. No ale żeby się nie spóźnić, wyjść jak najwcześniej, jeżeli mnie puszczą, ale jak nie, to zostać, ale już mieć odbębnione te godziny i nie musieć tego nadrabiać, rozumiecie? Ja zawsze mam problem z tym, żeby wyrobić się do pracy na ósmą. Jestem, jestem sową, ja wolę tryb taki wieczorny. Ja rano, mój mózg rano w ogóle nie funkcjonuje. Yy, chciałabym powiedzieć, że wolę zarwać nockę. Wolę zarwać nockę, ale już nie potrafię, po prostu lubię pracować wieczorem. Od popołudnia do wieczora, trochę nocy. Yy, to, to jest mój tryb, nie? No i rano mój mózg po prostu nie działa, ja się budzę po kilku godzinach od wstania i no i, no i tak jest. Nie musicie tego rozumieć, ja nie rozumiem ludzi, którzy wstają rano, mimo że jest ich większość. Grunt to się akceptujmy, tak? No ale nic, trzeba żyć. Yy, w nocy montowałam filmik, yy, ten z pakowania, gdzie zrobiłam taki tort cukierkowy. I odważyłam się w końcu, udostępniłam to na Instagramie. Jeśli chcecie poznać mój Instagram, jestem pochlapana farbą. Więc yy, zmontowałam, trochę ogarnęłam mieszkanie, także położyłam się późno, ale wstałam. Trochę później niż chciałam, ale wstałam wystarczająco wcześnie w miarę, żeby zdążyć na... zdążyć do roboty, zdążyć na tramwaj. Spóźniłam się dosłownie chyba minutę. Widziałam, jak mój tramwaj odjeżdża. I poleciałam na przystanek autobusowy, bo według jak dojadę, powinien być za tam kilka minut autobus. Poleciałam na ten przystanek. Stoją też inni ludzie, też sprawdzają, że no ma być tam ósma dziesięć, czy trzynaście, czy coś tam. No i czekamy. I czekamy. I nie przyjeżdża, i czekamy. Może będzie następny, następnego nie ma. No i o co tu chodzi? W końcu ja mówię, a może dzisiaj kursują te autobusy jak w święta? A babki mówię, no jak jak w święta? No i tak sprawdzają, doczytują w tym rozkładzie, że faktycznie Yy, w Wigilię te autobusy konkretne nie kursują. No i poleciałam na ten yy, tramwaj, no się okazało, że jakiś tam tramwaj jeszcze był, było ich mniej niż według jak dojadę, było ich mniej niż na co dzień, ale jakiś tam był. Dojechałam, spóźniłam się do pracy, byłam zła, słuchajcie, pół godziny na, darmo na przystanku. Przecież przez te pół godziny to, nie wiem, mogłabym jeszcze dokończyć sprzątanie kuchni, nie? Czy coś. No ale pojechałam do tej roboty. Spóźniona, więc musiałam nadrobić teraz ten czas w jakiś dzień. Yy, I było multum ludzi w ogóle o dziewiątej rano do sklepu wbijają ci ludzie. Wigilia. Ja rozumiem, że można robić prezenty na ostatnią chwilę, no ale <laughs> dlaczego aż tyle ludzi? No ale ja po prostu źle znoszę kontakt z ludźmi, czy takimi obcymi. I, i ciągle ktoś coś ode mnie chciał. Ja nie jestem pracownikiem, nie jestem takim pracownikiem, który doradza klientom. Ja jestem takim pracownikiem, który yy, znosi ceny, przyjmuje dostawy, coś tam ogarnia, pomaga w funkcjonowaniu sklepu, ale nie zajmuje się bezpośrednio klientami. Ale ludzie tego nie rozumieją. Słuchajcie, jeżeli idziecie do sklepu, to bardzo chciałabym, żebyście zrozumieli. Sklep jest otwierany wcześniej niż... Nie każdy sklep, ale wiele sklepów jest otwieranych wcześniej niż yy, jest otwarty dla klientów, bo trzeba sklep przygotować. Musi zostać posprzątany, trzeba zmienić często ceny, które są aktualne dopiero od dzisiejszego dnia, które dopiero przyszły do systemu. Nie zawsze się udaje zrobić to na czas, ale po to to jest. Trzeba zrobić wiele rzeczy, coś tam podokładać. No sklep musi funkcjonować, tak? Sklep, żeby, żebyś ty, kliencie, mógł wejść do sklepu. Mieć cenę na półce, produkty na półce. Ktoś to musi robić, ktoś musi donosić te towary. Kiedy ludzie się rzucają jak szarańcze i wykupują te wszystkie suszarki i są puste półki, to ktoś musi podbiegać i ciągle do, dokładać tych suszarek, tak? To nie jest tak, że jedna osoba będzie jednocześnie rozkładała ceny, dokładała suszarki, przyjmowała towar i obsługiwała was. Nie da rady. Może trudno to pojąć, ale spróbujcie sobie to wyobrazić. No. Także mimo tego, że nie jestem od tego, starałam się pomóc. Ja nie doradzam ludziom i nie wkurzajcie się, jeżeli ktoś powie, że ja nie jestem od tego, żeby wam doradzić. No bo skoro ja nie mam szkolenia, ja nie mam wiedzy o tym sprzęcie, to jak ja mam wam doradzić? Jak yy, mam wam pomóc? Ja mogłabym wam zaszkodzić, nie? Zrozumcie, że ja mam... Ja daję, ale też wielu innych pracowników, których możecie mijać, yy, którzy wam mogą odmówić. No mogą, mają prawo, nie, jeżeli są na innym stanowisku, mogą nie, nie być kompetentni, żeby wam udzielić informacji. No.
Jest jeszcze kilka innych tematów, ale dobra, wyrzuciłam to z siebie. No i w każdym razie, wiecie, tu ktoś ode mnie chce coś, tu ktoś coś chce, kierownik każe nosić ceny, pracownicy po- proszą o pomoc, żeby znaleźć im jakiś towar, bo ja ogarniam mniej więcej, gdzie co leży. Mniej więcej. Ale dobra, nieważne. Yy, I klienci mnie zaczepiają, żeby im podawać jakieś tam rzeczy, bo podać to akurat umiem. Znaleźć coś, co jest, yy, czego nie ma na półce, ale jest w sklepie, to mogę przynieść z magazynu i tak dalej. No i wiecie, no i po prostu robię wszystko naraz. Kierownik wpada do, do... Ja poleciałam na magazyn, bo znaleźć właśnie komuś jakąś rzecz, pomóc pracownikom znaleźć jakieś tam rzeczy. Kierownik wpada, że masz nosić ceny, są najważniejsze. Czy my mamy zostawić klientów i nosić te ceny? No i ten. Muszę się napić aż. Mam nie pomagać im i coś tam. I po prostu już tak we mnie się to wszystko gotowało. To są takie drobnostki. Nic się konkretnego nie wydarzyło, wiecie, nikt mnie nie zwyzywał ani nic. Ale po prostu miałam tyle naraz, tak mi aż to wszystko motało w głowie, że miałam ochotę stamtąd wyjść. Jeszcze myślałam o tym, że ja w ogóle nie powinnam tu być, ja powinnam teraz pomagać mojej mamie, nie wiem, lepić pierogi. I, i, a nie przyjeżdżać na gotowe, bo po prostu, no, po prostu czułam taką potrzebę, nie? Żeby być tam z nimi i im pomagać. Chociaż myślę, że świetnie bym się bawiła, gdybym spędziła samodzielnie święta i była sama i po prostu sobie obejrzała jakiś film i spała. Ale no skoro zdecydowałam się jechać do moich rodziców, to tak słabo jechać na gotowe, no ale musiało tak być, no ale po prostu byłam już tym wszystkim i wiecie, miałam ochotę po prostu wyjść stamtąd i nie wracać. Nic by mi się w sumie nie stało, bo pracuję na zlecenie, więc nie miałabym z tego jakichś <laughs> większych konsekwencji. No ale się jakoś tam powstrzymałam, bo uznałam, dobra, ta kasa się jeszcze przyda, jeszcze nie czas, jeszcze nie czas się zwalniać. Poczekam. I dotrwałam do końca. Jeden z tam kolegów z pracy podwiózł mnie na dworzec. Czekałam półtorej godziny na pociąg, bo tak miało być. Po prostu nie opłacało mi się iść do mieszkania, bo szłabym dwadzieścia minut do mieszkania. Musiałabym od razu wyjść zaraz z powrotem. Po prostu lepiej było stać i czekać, niż się spóźnić na ten pociąg. Ale byłam zaniepokojona, bo przez te półtorej godziny żaden inny pociąg nie przejechał przez stację, a na rozkładzie było kilka innych. Ja mówię, czy to będzie jak z tym autobusem, czy mój pociąg nie kursuje święta? Skąd ja mam wiedzieć? A, a nie było. Mm.
Nie było, nie było tam czynnych kas biletowych, bo to jest taki dworzec, z którego jechałam, to był taki mikrodworzec, na którym nie ma nic poza peronem i od niedawna automatem z kawą i słodyczami. Nie było w ogóle kogo się zapytać, ludzie się mnie pytali. Jakiś człowiek do mnie podchodzi i się pyta o pociąg do Jabłonowa, a ja sprawdziłam na rozkładzie, podałam, no ale ten pociąg nie przyjechał, skąd ja mam wiedzieć, nie? Tu jakiś gość, ten sam gość potem prosi mnie, żebym pomogła innemu gościowi, który mówi po angielsku, a ja nic nie mówię po angielsku. Próbowałam temu gościowi pomóc najprościej jak mogłam, próbowałam mówić po polsku, on coś tam wyłapywał, ale ogólnie masakra. Chciałam mu zamówić taksówkę, bo się okazało, że gościu nie jest na tym dworcu co trzeba, bo pokazał mi screen z aplikacji, że jego pociąg jest z głównego, a mój dworzec był inny, na którym byliśmy, i chciałam mu zamówić taksówkę przez telefon, ale wszystkie taksówki były zajęte, a najbliższa mogła przyjechać za pół godziny, a za pół godziny to już by nie było jego pociągu. No także, także, także już po prostu myślałam, że w ogóle nie uda mi się pojechać do domu, że żaden pociąg nie przyjedzie, że w ogóle tamtemu gościowi pociąg uciekł, no ale się na szczęście trafiła jakaś babka, która umiała mówić po angielsku, która ogarniała, jak dojechać na ten, ten dworzec, wytłumaczyła mu, jakim tramwajem, jakim autobusem. Mam nadzieję, że mu się udało. Zadzwoniłam do moich rodziców, gadałam z nimi, żeby mi ten czas szybciej zleciał. No ale na szczęście mój pociąg dojechał, nawet nie był opóźniony. Jakoś. Eee, jakby nie było fajnie, wiecie? Ja ogólnie trochę mam czasami... Hmm, czasami święta mnie trochę męczą. Jest taka oficjalna atmosfera, jestem tylko ja i moi rodzice. Yy, ale było fajnie i jakoś tak... Yy, wiecie, po prostu moi rodzice są bardzo troskliwi i zawsze jak są te życzenia z tym opłatkiem, i są bardzo tradycyjni i zawsze dbają o to, żeby było te minimum dwanaście dań, żeby było płatek, sianko, żeby podzielić się opłatkiem, powiedzieć coś i zawsze, i często mi wygłaszają jakąś taką przemowę, co, ma, co mi tam w życiu życzą, żeby mi się udało i tak dalej. No ale spoko, moja mama zrobiła mi tofu po grecku, tak jak rybę po grecku, yy, jakieś tam boczniaki smażone, nikt mi nie kazał jeść ryby. Ogólnie oni mi nie każą jeść czegoś, czego nie lubię, więc to jest, bardzo w nich szanuję, bo wiem, że wielu rodziców niestety nie szanuje wyborów żywieniowych swoich dzieci i zmusza je do jedzenia czegoś, a potem to przynosi odwrotny skutek niestety. No ale tak, udało się, potem było dobrze.
Nażarłam się. Chociaż jakoś tak byłam zawiedziona, bo wiecie, miałam ochotę zjeść masę jedzenia, za to trochę się najadłam, ale potem siedziałam i jadłam, jadłam. Już później. Moja mama była... E, moi rodzice ogólnie byli zaskoczeni ilością prezentów, które ich przywiozłam. Moja mama w ogóle nie chciała rozpakować tego cukierkowego tortu, bo uznała, że jest ładny i że szkoda go otwierać. I ostatecznie wycięłyśmy, wycięła dno nożyczkami z, z, tej, z tej bryły i wyjęła tę całą konstrukcję z tym papierem tych cukierków górą i okazał jej się ten cały bałwanek. I jeszcze była zaskoczona, że ona w ogóle, że jeszcze w środku w tym bałwanku są rzeczy, także myślę, że prezent wow, udało mi się. Chociaż nie byłam w pełni zadowolona, ale no, był ten efekt, na którym mi zależało. Mój tata się ucieszył z wkrętarki. I ogólnie fajnie. W ogóle, słuchajcie, dałam mojemu tacie te rzeczy. I był taki ten kartonik, który spakowałam tą chałkę. Mój tata tak dotknął i ja mówię, a to jest drobiazg, słodycz. A on, chałwa? Ja mówię, no chałwa, skąd wiesz on? Nie wiem, wiem. I on taki, ale jak to w ogóle? Jak to jest możliwe? I mój piesek dostał prezent, ten co ja wam pokazywałam, znaczy o ile opublikowałam już ten poprzedni filmik, którego nie zdążyłam zmontować przed świętami. W każdym razie dla mojego pieska kupiłam taką zabawkę i do tego tam jakieś suszone mięsko z królika, bo podobno królik jest najbardziej antyalergiczny. Yy... Moja mama kupiła jej, znaczy moi rodzice kupili jej yy, posłanko. I dostała to i była w ogóle <laughs> zachwycona. W ogóle niesamowite, że ten pies czeka na prezenty, nie? Że on wie, o co chodzi, rzeczy się pojawiają pod choinką, wszyscy coś biorą i dla niej też jest. A że zapach tego mięska, mimo że był w pudełku, to, on, to ona czuła i się cieszyła i, i otwierała mi to i dała mi kawałek. Potem bawiła się tą zabawką i leżała w tym posłaniu, no i w ogóle na maksa urocza, nie? Że po prostu <laughs> zachowywała się tak, że wiedziała, że to jest dla niej. No, to, to jest niesamowite po prostu, nie wiem. Czy wy też tak macie? Czy wy też macie zwierzęta, które czekają na prezent i się z niego cieszą? Czy to jest możliwe? Raczej tak. Dobra, pokażę wam, co ja dostałam. Więc dostałam kapcie z myszki Miki. Są mega urocze i pewnie nawet je założę parę razy. Yy, jak będę wychodziła ze śmieciami do sypu <laughs> albo na balkon, bo ogólnie nie przepadam za chodzeniem w kapciach. No ale mam, czasami się przydają.
Lubię chodzić boso w grubych skarpetach na przykład. Dostałam to, o co prosiłam, czyli druty. Ogromne w ogóle, grube. I ja bardzo dawno temu robiłam na drutach. Nie wiem, czy jeszcze to pamiętam. Pewnie nie, ale znajdę to na internecie. Dostałam też y, motek wełny taki grubej takiej i mogę zrobić coś fajnego. Zobaczę, może jakąś czapkę, może wystarczy. Dokupię sobie jeszcze wełnę w tym tygodniu. Dostałam taką ogromną kredkę i ona rysuje, słuchajcie, aż muszę wziąć teraz... A dobra, wezmę płótno. I ona rysuje normalnie. I jest z Sanktuarium Maryjnego, bo moi rodzice są wierzący i jeżdżą do Gietrzwałdu, do Sanktuarium Maryjnego w Gietrzwałdzie. I tam takie rzeczy sprzedają, nie? To jest pamiątka z sanktuarium, także nie tylko krzyże, także wow, podziwiam, nie? Dostałam taki na maksa uroczy zeszycik i jest taką kratkę. I to super, bo planowałam sobie kupić zeszyt, bo ogólnie co roku sobie kupuję taki grubszy zeszyt. I albo zakładam w nim kalendarz, albo jakiś notatnik, także piszę w nim wszystko. I moje jakieś mieszane myśli, jakieś tam, które chcę uchwycić, jakieś pomysły na jakieś rzeczy, to co muszę zrobić, to co planuję. Planuję sobie zakupy, planuję sobie wydatki, to co mam robić. No taki trochę jakby brudnopis, not, notatnik, kalendarz i może zrobię to w tym. Może zrobię z tego szkicownik, zobaczę. Ale jest taki uroczy i robi tak... <laughs> Ma takie uszko. Także cieszę się jak dziecko. Dostałam słodycze, ale słodyczami się nie będę chwalić, bo tam. Dostałam zestaw żelopisów. Uwielbiam żelopisy, uwielbiam, które to mówią żelpeny. Ja to mówię żelopisy. Tu jest napisane długopisy żelowe. I słuchajcie, są takie, które mają jeden kolor, ale są też takie, które mają wiele kolorów naraz i one przechodzą i będą mi się zmieniały w trakcie pisania chyba. Nigdy takich nie miałam, zawsze się zastanawiałam, żeby kupić, ale mówię, ale po co mi długopis, który zmienia kolory? Ale teraz mam i się jaram jak dziecko. Jak byłam dzieckiem, nie miałam takich żelopisów. Miałam takie zwykłe, takie mniejsze zestawy, a teraz mam. Co jakiś czas kupuję sobie w Lidlu albo w jakimś markecie, jak czasami są takie promocje przed świętami, że jest na przykład trzydzieści długopisów tych żelowych. Dostałam coś takiego, nie wiem co to jest, jakiś tam czekolada do picia. Wezmę sobie do, do, do pracy i sobie zaleję wrzątkiem. Mam też coś do picia innego w proszku na zimno chyba. Napój kawowy instant, typ Ice Coffee Classic.
Mm. Dostałam szczotkę do włosów, rzadko używam, ale się przyda. Taka jakaś taka wygięta i w ogóle nie znam się, może, ale nie ciągnie. I tak się wszystko w niej odbija śmiesznie. Mm. Dostałam tam kolejne słodycze jakieś. Popcorn. Moja mama przy wielu okazjach daje mi popcorn. To jest to taki popcorn w kulkach, który się robi w garnku. Mało ludzi to robi. Ja to uwielbiam i w coraz mniejszej ilości sklepów można to znaleźć, bo w większości sklepów są te popcorny do mikrofali. Taki popcorn z garnka ma w ogóle inny smak dla mnie. E, lubię go robić, jest wydajny, jest o wiele tańszy. Sama sobie kontroluję ilość tłuszczu i tak dalej. I wiecie, bierzecie sobie garnek. Przy okazji może to pokażę. Bierzecie sobie garnek, wlewacie odrobinkę tłuszczu, tyle co na dno. Czekacie, ten tłuszcz się zagrzeje. Musicie mieć przygotowaną pokrywkę. Yy, wrzucacie ten popcorn. W sumie można wrzucić nawet na zimny tłuszcz. Wrzucacie ten popcorn. Tak, yy, tak z tyle. I zakrywacie. I czekacie. I on tak też tak pryska. I wybucha. I potem macie cały... I wsypujecie tyle popcornu, macie cały gar popcornu. I to jest ekstra. I dostałam taką koszulkę na ramionczka, dostałam tą sukienkę, mam skarpetki, taki ust, taką czapeczkę tutaj. O, z napisem i ten napis jest taki antypoślizgowy. Eee, I to tyle chyba, nie wiem, jeżeli coś pominęłam, to przepraszam. Mam dużo rzeczy w walizce, nie chce mi się grzebać. Ale ogólnie jestem zachwycona i przywiozłam oczywiście z domu soki, jakieś kompoty, bigos i miód, jabłka, pomarańcze, sałatę. Od tego mam jeszcze takie czekolady, ale to już nie od rodziców, tylko od chłopaka. I, i mam ciasta. I będę miała przez tydzień co żreć. I jeszcze mi się udało zabrać, to są uszka, to była szczuła zwierza jest ta te tofu po grecku. Także super. W ogóle zakochałam się w tych kulkach i śmieszne, że do mnie wróciły, bo kupiłam je na wagę i dałam moim rodzicom na prezent. A oczywiście moja mama, jak pakowała mi rzeczy, które mam wziąć ze sobą do jedzenia, to spakowała mi woreczek słodyczy. Część z nich dostałam od nich, a część z nich im dałam. No ale moja mama taka jest. Zakochałam się w tych kuleczkach jakichś takich bez firmy, czekoladowo-orzechowe, takie ala bombonierki, ale o niebo tańsze.
No właśnie. Także, co jeszcze się działo? Byłam na spacerze w lesie, bo było śniegu, było ładnie i było zimno i zmarzłam. Spotkałam się jeszcze dzisiaj z koleżanką, która przyjechała z Anglii do Polski na święta i poszłyśmy sobie do knajpki i w ogóle wytłumaczcie mi to, jeśli ktoś z Was pracował w jakiejś restauracji, knajpce czy innym miejscu, gdzie podają ciepłe napoje. Dlaczego one nie są gorące? Dlaczego jest napisane w menu gorąca czekolada i dostaje się ją letnią, trochę ciepłą? Dlaczego grzane wino jest ciepłe, nie gorące? Dlaczego gorąca herbata z rumem jest ciepła, nie gorąca? Dlaczego? Dlaczego? Czy chodzi o to, żeby się ludzie nie poparzyli? I nie, nie było jakichś tam zażaleń potem? Czy o co chodzi? Bo chętnie się dowiem. Czy po prostu było tak zimno, <laughs> że zanim nam donieśli, to to już wystygło. Yy... No i wróciłam. I nawet miałam tylko pół godziny opóźnienia pociągu. I... I muszę się ogarnąć. Właśnie rozwaliłam, opowiadając wam wszystko z walizki na podłogę. Muszę przygotować się na jutro, umyć, zmontować te filmy, jeśli starczy mi sił. I iść spać i wstać rano do tej durnej roboty. Także pozdrawiam Was. Trzymajcie się. Yy, nie wiem, co tam. Spędzajcie czas tak, jak lubicie. Do następnego filmiku, który będzie kiedyś i pa pa!